I ostatni, dość częsty strzelec goli. Grek Pavlidis, on tylko czeka. Bramkowe.
Dośrodkowanie w pole karne i gol! Wyrównanie, mamy 1-1. Nie dał rady od
4-3. Więc czekamy na kolejne gole.
Słychać teraz 3000 fanów.
Na bramkę.
Tak, to na pewno jeden z wielu planów Hansiego Flicka na ten mecz. Te inne to też rzecz jasna korzystanie ze skrzydłowych, mając takich dryblerów jak Rafinha. Bycie gwiazdą w Barcelonie, co potwierdza w tym sezonie. Teraz łapie piłkę Schjelderup. Pavlidis, Pavlidis, sam na sam ze Szczęsnym. Popa, trudna pozycja. Nie ma na razie podniesionej chorągiewki. Piłka w bramce, ale.
Kolejna akcja, gdzie Benfica próbuje.
Ona. Zagranie do Pavlidisa, Wojciech Szczęsny.
Ile energii muszą włożyć w to spotkanie, by
Podanie, sklejenie piłki w polu karnym. Pavlidis do lewej nogi, Pavlidis. Nie na Wojtka na tym stadionie Barcelona przegrała w La Liga z Atletico Madryt.
na pozycję i tą akcję rozegrać zdecydowanie lepiej. O,
Wojciech Szczęsny.